Ho, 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 siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale i dzisiaj jest to 12 już vlogmas. Dzisiaj, słuchajcie, ten film będzie mega, mega luźny. Dzisiaj jest niedziela, nie pojechałam do biura, siedzę sobie w domku, więc postanowiłam, słuchajcie, że dzisiaj otworzę kalendarze adwentowe. Jak wiecie, we wczorajszym odcinku nie otwieraliśmy jedenastek, więc dzisiaj musimy otworzyć jedenastki i dwunastki, więc na pewno troszeczkę to potrwa. Powiem Wam, że czasem lubię otworzyć na przykład te 2 dni, bo jakoś tak jest więcej niespodzianek i po prostu jakoś tak fajnie. Mam oczywiście tutaj ze sobą tego skrzato, kocio, pomocnika czy coś takiego. <laughs> Już czeka, słuchajcie, na przysmaki. Mam nadzieję, że taki film luźny Wam też się spodoba. Jeśli tak, to zostawię. Słuchajcie, dzisiaj jest niedziela i tak jak mówiłam, siedzę w domu na razie. Na razie siedzę w domu, ale słuchajcie, niedługo to się zmieni, dlatego szybciutko nagrywam dla Was takiego luźnego vlogmasa, bo słuchajcie, szybko chcę go zmontować dla Was i rzucić na godzinę 16, bo już troszeczkę się do tego przyzwyczailiście, że vlogmasy są u mnie o 16. No i słuchajcie, wtedy naładuję aparat i lecę na jarmark świąteczny. I zabieram ze sobą kamerę, więc oczywiście z tego jarmarku też bym chciała dla Was nagrać vlogmasa, który prawdopodobnie jutro się pojawi. Więc już wiecie, że dzisiaj jeszcze ja się pojawię na właśnie jarmarku bożonarodzeniowym w Szczecinie, więc jeśli ktoś by chciał mnie zobaczyć, to być może będzie właśnie taka okazja, może gdzieś tam się spotkamy. Z tego co wiem, to chyba są 4 miejsca w Szczecinie, gdzie są te jarmarki, albo 3, nie pamiętam. I słuchajcie, ja będę na deptaku, bo tam, słuchajcie, jest Vito Team, czyli Vito Shop, Bella Style i też produkty z Vito i Bella House, więc tam będę na pewno. Pójdę jeszcze też na te dwa place koło Kaskady, bo chyba dzisiaj jest niedziela handlowa, tak mi się wydaje, ale to jeszcze sprawdzę. Jeśli tak, to pojadę do Kaskady po prostu zaparkować jeepka i stamtąd się przejdę na każdy właśnie ten jarmark, więc mam nadzieję, że do zobaczenia. No i słuchajcie, dzisiaj taki właśnie będzie dzień, a otwieramy te okienka. I co? My mamy otworzyć 11 i 12. Zobaczymy, czy coś tutaj właśnie będzie dla Was. Oh my god, jeśli to będzie to, co ja myślę, to to będzie dla mnie, słuchajcie. 11, wy tego nie zobaczycie chyba w kamerze. Tu jest, słuchajcie, 11. Ona ma taki, o, teraz widzicie, ten kształt widzicie. Ja któregoś razu, jak byłam w Douglasie, kupując właśnie to, to słuchajcie, widziałam na ladzie taki mały różowy flakonik z takim brokatem, że jak się to tak naciska, wiecie, to wygląda jak taka perfuma, naciska się, to jest taki piękny, pachnący brokat. Jak to będzie to, to słuchajcie, ja to zostawiam. Uwaga, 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 proszę, niech to będzie to. To było tanie, bo chyba za 3 dychy pamiętam i miałam sobie to kupić, ale mówię, ale po co, będzie się kurzyło, przecież ja nigdzie tego nie użyję.
A jak będzie to w tym kalendarzu? Nie, to nie jest to. No tak, faktycznie, bo to byłoby już za drogie, słuchajcie, do tego kalendarza, aby im się to opłacało. No, to jest jakiś lakier znowu do paznokci, już zobaczycie. Coś takiego, oczywiście mi niepotrzebne, więc to też poleci do Was. Jeśli chodzi o film wczorajszy vlogmas, wczoraj Wam mówiłam właśnie, na jakiej zasadzie te rzeczy trafią do Was i powiem Wam, że się zdziwiłam, bo jak tak przeglądałam komentarze, to nikt w sumie nie miał pretensji co do tego pomysłu, a mnie zrozumieliście i w sumie propsowaliście, więc bardzo mi miło. Słuchajcie, jeszcze tam zapomniałam jako kolejny argument dodać to, a już nie chciałam pisać w opisie, bo wiem, że większość z Was tego nie czyta, to chodziło mi o to, że słuchajcie, też musielibyście dawać mi swoje adresy, gdzieś tam pisać, ja bym to musiała właśnie wysyłać, a ja nie chcę nikogo gromadzić adresów, wiecie, jedni by pisali prawidłowo na maila, ale niektórzy by pisali gdzieś tam na Messengerze, czego nie sprawdzam, albo na Instagramie, więc no, chyba będzie po prostu tak najlepiej, jak właśnie zadecydowałam. Kolejne okienko, 12, coś takiego, to jest jedna strona, a z drugiej strony jest lusterko, no ale <laughs> chyba wiecie, jak wygląda lusterko, więc tam z drugiej strony Wam nie będę pokazywać. No i dobra, to są wszystkie okienka z Douglasa, słuchajcie, a tutaj już mi Fibmon chodzi, więc dostanie swojego przysmaka z Wild Freedom i proszę bardzo, bo normalnie wczoraj nie dostała Fibi, przez to też tych przysmaków. I teraz jest bardzo ich spragniona. Od razu wyciągnę też 12. <laughs> Ale to jest słodziak. I dam jej te przysmaki. Fipcia już je, jak widzicie. Zaraz będą kolejne <laughs> przysmaki, słuchajcie. A teraz coś dla mnie, czyli Sephora. No i jak zwykle już niezamknięte pudełeczko i dzisiaj dwa okienka. 11, jaka duża. Patrzcie, jaka duża. Co tutaj będzie? Nie mam pojęcia. Już zjadłaś? To ty szybka jesteś. Chyba maseczka, słuchajcie, chyba maseczka. Mi się kończą już maseczki. Tak jest, to jest maseczka i ona jest kokosowa, więc będzie to ładny zapach. Zobaczcie, tak to wygląda. W sumie chyba sobie ją zostawię. Może dzisiaj właśnie sobie zrobię taką maseczkę, bo miałam w sumie w planie to zrobić. Więc jeszcze 12 z Sephory i już ją szukam. No już taka mniejsza. Mniejsze pudełeczko. Zobaczcie, tak to wygląda. Trzymajcie kciuki, aby to było dla Was. No bo coś jednak jeszcze z Sephory by się dla Was przydało. Ej, w ogóle, co? No, także zabawnie. Także chyba te duże i małe lusterko wlecą do jednego boksa.
Ale wydaje mi się, że może coś tam jeszcze dorzucę. Fibi oczywiście mi się położyła znowu na kalendarze, więc muszę ją czymś przekupić i słuchajcie, dać jej kolejnego przysmaka. Biżuteria. Ale ja zawsze ten złoty z Sinsaya kalendarz zostawiam, słuchajcie, na koniec, bo jakoś tam mi się wydaje, że tam jest lepsza biżuteria. 11 z Sinsaya niewielka, więc obstawiam kolczyki. Takie wkładane, tak jest, <laughs> ale ładne, jakieś świąteczne typowe, wow! Ale super, zobaczcie, to jest taka wstążeczka po prostu, którą często się daje na prezenty. Tak wyglądają właśnie te kolczyki. No fajne, fajne, ale ja mam już ich naprawdę za dużo. Więc nie wiem, więc nie wiem. Sobie ich nie zostawię. Zastanawiam się... Nie no, chyba one polecą do Was. <laughs> Dobra, 12. No nawet troszeczkę mniejsze, więc mogą być to albo kolczyki jakieś małe, albo pierścionki. I to jest pierścionek. I normalnie to jest, słuchajcie, już komplet, bo mamy tutaj pierścionek, choineczkę, czyli coś takiego, co widzieliście właśnie wczoraj, naszyjnik choinkowy. To w sumie mogłabym to dodać do naszyjnika i byłby już komplet. I teraz złoty właśnie kalendarz Sinsaya, 11. Mała to rzecz, a jak wygląda 12? <laughs> Jeszcze mniejsza. <laughs> Co oni się ugadali na te okienka? Okej, dobra. To słuchajcie, są kolczyki kółka. Już Wam pokazuję, ale one są takie jakby podwójne, widzicie? To nie są kolczyki dla mnie. Tak średnio mi się one podobają, więc one polecam do kogoś z Was. A Fibi znowu się położyła na przysmakach, ale teraz już swoich, więc nie muszę Ciebie niczym przekabacać. I 12 to są też pierścionki. Dwa pierścionki nawet. Takie trochę nietypowe. Zaraz zobaczycie. No, <laughs> to też poleci do Was, bo ja takich właśnie pierścionków nie noszę. No i 11, 12 otwarte, więc zostały w sumie jeszcze tylko słodkości i przysmaczki Fibi. Więc słuchajcie, właśnie pomyślałam, że na tym by polegał dzisiejszy vlogmas, że po prostu sobie siedzimy w ciepełku i otwieramy właśnie te kalendarze adwentowe. No i lecę montować ten film i ładować przy okazji baterię tego aparatu. No i słuchajcie, lecę właśnie na jarmark bożonarodzeniowy. W sumie jeśli będą sklepy też dzisiaj otwarte, wydaje mi się, że są, bo ostatnio jakoś sprawdzałam, to chyba była właśnie ta niedziela handlowa. No to pochodzę sobie po sklepach, coś tam może kupię w sumie, taki wiecie, luźny, fajny dzień. Więc taki jest właśnie plan. Zapraszam na jarmark bożonarodzeniowy na deptak Bogusława w Szczecinie, bo tam jest właśnie stoisko Vito Team. Także cóż, no na razie nie będę Fibi dawać tych kolejnych przysmaków, bo musi troszeczkę minąć czasu, więc zapraszam Was na jutrzejszego vloga. Prawdopodobnie będzie to właśnie ten jarmark bożonarodzeniowy. No i kolejne filmy też będą no, ciekawsze niż te właśnie tutaj <laughs> teraz moje siedzenie i otwieranie kalendarzy, ale nie będę Wam tego zdradzać, po prostu zapraszam Was na następne filmy i też przypominam Wam, że dzisiaj było o godzinie 10 film na kanale gamingowym i oczywiście też na kanale gamingowym są filmy codziennie. No i słuchajcie, jeszcze dzisiaj mam w planie dodać zdjęcie na Insta, bo w sumie dawno nie dodawałam, ale mam, wiecie co, wielki w ogóle problem. Które zdjęcie dodać? To zdjęcie jakiś czas temu zostało zrobione, w listopadzie tak naprawdę, a ja nadal go nie dodałam. No i nie mam pojęcia, które dodać i tak pomyślałam, że może dzisiaj bym Wam je pokazała i po prostu byście mi szybko gdzieś tam w komentarzach napisali, co myślicie. Na przykład mam coś takiego, jest to takie zdjęcie, ale na przykład mam też zdjęcie, załóżmy na stojąco. <laughs> Może nie za wiele tutaj widać, słuchajcie. Ale mam jeszcze jedno zdjęcie takie fajne, to znaczy jedno, jak mam ich tutaj mnóstwo, słuchajcie. Ale mam jeszcze na przykład takie, jak siedzę bokiem. I ono, szczerze Wam powiem, mega mi się podoba. Najbardziej jest one zbliżone i mnie tutaj fajnie widać. Więc dajcie znać koniecznie, co myślicie, które zdjęcie dodać, a ja je dzisiaj właśnie dodam. Zapraszam na Insta. Więc cóż, ja się z Wami żegnam, nie będę przedłużać, bo im szybciej skończę, tym polecę szybciej na jarmark bożonarodzeniowy i będzie z tego fajny vlogmas dla Was. Ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że zostawicie mi łapkę i zasubskrybujecie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Posłuchajcie, bardzo mi zależy na tym, żeby na tym kanale mieć szybciej 100 tysięcy subskrypcji niż Vito na Vito Games. No, bo on mnie goni i tak niewiele mu brakuje, a ja bym tak bardzo chciała mieć pierwsza 100 tysięcy, chociaż na tym jednym kanale. <laughs> Ale to jest tajemnica, nie mówcie mu o tym, że to mówiłam, wam mówiłam. Także no, ja się z wami żegnam, pa pa!